Cześć, witam Was w następnym odcinku na tym kanale. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku zobaczcie zmiany w hodowli królików. W dniu, kiedy to nagrywam, jest 9 listopada. Zmiany, co się zmieniło w hodowli królików. Tutaj został już tylko jeden młody, reszta została sprzedana, samiczka już została oddzielona od nich. Tutaj, jak pamiętacie, była samica barana francuskiego, bura. Niestety padła na zawał. Teraz tutaj siedzi samica srokacza. Tutaj siedziała samica kalifornijska czarna z trzema młodymi. Teraz tutaj siedzi taka samiczka mieszana bura. Tutaj się nic nie zmieniło, jest samiczka barana francuskiego. Tutaj jest samiczka mieszana, biała. Ona miała mieć wykot w październiku. Okociła się i niestety zmarnowała wykot. Miała 7 sztuk. Wszystkie zmarnowała od razu. Tutaj się nic nie zmieniło, jest samiczka mieszana. U samców też się nic nie zmieniło. Tutaj jest samiczka z młodymi, kalifornijska. Młode już urosły. Zmieniły klatkę z tego powodu, że tu jest po prostu większe karmidło. I dlatego wolałem, żeby tutaj siedziały. Ja zamykam klatkę, bo uciekają z klatki. Tutaj jest biała samica oddzielona od tamtych młodych.
To już chyba wszystko w tym odcinku ze zmian hodowli królików. Na razie wykoty u królików żadne się nie planują, z tego powodu, że samice nie mają żadnej rui. Mogę wam powiedzieć tyle, że w następnym odcinku będzie nowy nabytek pokazany. W tym odcinku to już wszystko. Do następnego, cześć!